Właśnie dla takich bitew warto grać w WOTA. Moi drodzy, witam was serdecznie, jestem Maksiurak i tym razem mam dla was potyczkę na niemieckim Leopardzie 1. Obecnie najpopularniejszym medem 10 poziomu w grze, a to dlatego, że pojazd ten jest w przepustce bitewnej i gracze mają dodatkową motywację, aby tą konstrukcję expić. Oprócz tego, że czeka nas naprawdę wyjątkowe starcie, pogadamy sobie troszeczkę o najnowszym Chieftainie 9 poziomu, który jest teraz testowany na serwerze Supertest i jakby było mało, mam dla was wyniki ostatniego giveawaya na 2 razy po 1000 zł. Teraz widzicie tych dwóch szczęśliwców, serdeczne gratulacje, proszę o odebranie podarunków i jeśli dzisiaj również chcielibyście wygrać 2 razy po 500 zł, to wystarczy tylko, że subskrybujecie ten kanał z dzwoneczkiem, polubicie ten film i po trzecie napiszecie jeden prosty, krótki komentarz z odpowiedzią na pytanie, jaki jest wasz ulubiony snajper 10 poziomu. Czy jest to Leopard 1, K91, którego ostatnio pokazywałem, Grille 15, czy też może szwedzki Strv 103B. Wybierzcie jedną z tych czterech konstrukcji, podajcie swój nick, a nagrody wyślę już za kilka dni, także będziecie mogli tutaj złoto zgarnąć za darmo. No i co? Teraz przejdźmy sobie właśnie do tematu Chieftaina prototypa, który był taką dużą niespodzianką. Wielu graczy pomyślało sobie, co się dzieje? Jeden Chieftain, teraz drugi Chieftain, trzeci Chieftain. A dlaczego trzeci? Dlatego, że moi drodzy, jest jeszcze Chieftain T95 na 8 poziomie, pojazd, który jest rozdawany często za bitwy klanowe, ale no on to jest taki Chieftain, kurde, tylko z nazwy, bo z jakości to nie ma absolutnie nic wspólnego. No i moi drodzy, jeśli chodzi o tego Chieftaina 9 poziomu, to wielu graczy zareagowało przedziwnie na wieść o tym, że ma on póki co bonus do zarabiania i że niby to będzie kolejny pojazd, który będzie można zdobyć w jakimś maratonie. No i tutaj chcę od razu uprzedzić, że już wiele razy tak było, że pojazd na początku, jak był testowany na superteście, miał bonus do zarabiania, a potem mu zdjęli. Na razie widzimy faktycznie, że ten bonus posiada, co jest informacją, że raczej planują go dać za jakiś maraton, za jakieś takie wydarzenie, gdzie no właśnie są czołgi z bonusem do zarabiania, może będzie płatny, może będzie w sklepie, ale to nie jest nic przesądzonego, więc nie siałbym od razu paniki, że zaleje on bitwy na 9 tierach, a widziałem już dziwne komentarze, że właśnie szykuje się nowa premka za maraton. Na razie to po prostu ma ten bonus, ale to się może jeszcze zmienić. I druga rzecz to screeny tego pojazdu. Wyciekły screeny, z których widać, że pojazd ten ma faktycznie garnek widoczny, więc tak jak mówiłem na początku, to nie jest garnek taki jak w tym Chieftainie 10 poziomu, ten jest ewidentnie większy i możemy go porównać do tego z na przykład Centuriona AX, czyli brytyjskiego Meda. Na pewno będzie on weak pointem, będzie on czułym punktem i tutaj nie ma mowy o tym, żeby on był jakiś, wiecie, nieprzebijany. Także tutaj uspokajam, raczej to nie będzie wcale tak mocny pojazd, jak niektórzy już myślą, że będzie.
I w sumie to tyle, jeśli chodzi o newsy, ponieważ aż tak dużo to też się teraz obecnie w świecie WOTA nie dzieje. Jest mimo wszystko raczej dość spokojnie, pojedyncze newsy i możemy przejść do tej bitewki na mapie Overlord. Bohater jest już troszeczkę tutaj chyba załamany wynikiem, ponieważ mamy 4 do 11, 5 do 11, troszeczkę lepiej to wygląda po strzale w T-57 Heavy, ale faktycznie wciąż wygląda to źle. Teraz jeszcze nie polosowało nam uszkodzeń w dzika. Gracz ten miał naprawdę szczęście, ponieważ Leopard strzela średnio za 420, więc no to faktycznie powinien być strzał z dobiciem, ale no nie udało się, takie nieszczęście. Tak jednak wciąż mamy pozycję, z której spokojnie możemy zrobić przynajmniej kilka tysięcy uszkodzeń, zanim rywale do nas dojadą. Sęk w tym, że nie mamy już nikogo, kto może nam podświetlać teraz te czołgi tych rywali. 114 SP2 to konstrukcja, która nie ma dużo penetracji, ale na Leoparda i tak powinno wystarczyć. Tak jednak gracz tutaj na goldzie nas nie spenetrował, miał rykoszet, więc to musiał po prostu polecieć w jakieś takie niefortunne miejsce dla tego gracza w 114. Wychylamy się grając tutaj na wieżę, aby rywale mieli po prostu trudno z przestrzałem. Niestety dostajemy bombę za 635, ale 114 SP2 jest na dwa strzały. Jeszcze raz, raczej nas pokara, chyba że właśnie, zobaczcie, zawahał się i teraz udało nam się go zdjąć bez strat własnych. I jeszcze jeden jego kolega teraz atakuje nas, myśli, że my tutaj chyba ładujemy, ale nie, nie, nie. My mamy przeładowanie bardzo szybkie, 7 sekund, ponieważ bohater gra tutaj, moi drodzy, na maksymalnej tak naprawdę konfiguracji z fioletowym wyposażeniem i przeładowanie trwa właśnie niecałe 7 sekund. Przez chwilę byliśmy sami na 9 wrogów. Teraz, no nie jest może dużo lepiej, bo jest 7, ale i tak, no wiadomo, raczej bitwa będzie przegrana. Strzał w lodówkę wchodzi. Udało się tutaj ładnie tego gracza w lodówce trafić za 473. Teraz kolejne strzały z dobiciem. Muszę wam powiedzieć, że rywale chyba poczuli się już zwycięsko, bo wyjeżdżają, jakby to było nie wiadomo co, a kurde, HP wcale tak dużo nie mają. Lodówka była na dwa strzały, Dziki jest na hita, on to już w ogóle powinien dawno temu być w garażu, ale jeszcze jakoś się trzyma. Bohater szuka tutaj sposobu na zniszczenie tego dzika pociskiem HE. Leopard Heki ma potężne, one oczywiście tutaj zadają ogromne szkody, mają super penetrację i właśnie ten HEK teraz bardzo, bardzo skutecznie kończy tego dzika. Tu nie trzeba było używać APCR-a, który wiadomo może nie przebić, łatwiej było właśnie wykorzystać prosty, taktyczny HE-czek. Ale to nie zmienia faktu, że rywale wciąż są bliżej zwycięstwa. Mimo tego, że wyciągamy tą bitwę za uszy, to teraz nie weszło w Kranwagna. Sytuacja była teoretycznie najprostsza na świecie. Bok, Kranwagna, <laughs> ale nie weszło. Na szczęście drugi strzał jest już lepszy.
No i ktoś powie, rozwalił kurde 5, no będzie zwycięstwo, ale spokojnie. Rywale mają jeszcze 4 graczy, w tym 430U, które ma, podkreślam, full HP. To wciąż sytuacja jest naprawdę bardzo słaba. Tak jednak pojawiają się pewne nadzieje, pojawia się pewne światełko w tunelu, że może to jednak będzie zwycięstwo. 430U samodzielnie teraz atakuje. Dlaczego oni tak jadą? Dlaczego oni wyjeżdżają pojedynczo? To jest rzecz, która chyba najbardziej w tej bitwie mnie zastanawia. Czy to była taka sytuacja, że ta bitwa była rozgrywana jakoś późno w nocy i może, nie wiem, ci gracze już ledwo patrzyli na oko, lewo oko zamknięte, prawe prawie też. Już tylko otwarte raz na parę sekund. No nie mam pojęcia, z czego to wynika, że po prostu ci gracze tutaj jadą w tak, no, głupi sposób, no bo ciężko to inaczej po prostu nazwać. Przypominam, że na koncie mamy 6 zniszczeń, więc bohater ma nadzieję na medal pula za 10 fragów, no ale raczej pul to nie jest coś, na co teraz najbardziej polujemy na początek, to my byśmy chcieli tutaj zrobić wyciąg. Pojawia się lampka. Przypuszczam, że zostaliśmy wykryci przez tego 430, który może jakoś tutaj stoi w krzaczku i po prostu miał lepsze bicie na nas. Zobaczymy, zobaczymy, na pewno nie jest tutaj pomocna ta presja kapa. 430U wychyla się, dostaje strzał w gąskę. Teoretycznie dobrze, ale też słabo, ponieważ no choć zdjęliśmy mu gąskę, to przecież on musi paść. My musimy się śpieszyć na kapa. 50 sekund i bitwa będzie przegrana przez przejęcie bazy. Na szczęście teraz, moi drodzy, bohater już zaczyna atakować tego gracza w 430. Nie udało się go przebić raz, teraz weszło i oczywiście my tutaj musimy zaryzykować. Musimy tego 430 szybko wykończyć, bo do przejęcia bazy już 33 sekundy. 430 zdjęte. Gracz ten na pewno, co robił najgłupszego, to cały czas grał, jakby miał dobre opuszczanie, a 430U opuszczenia działa nie ma i to była jego największa tutaj po prostu głupota, największa wada. Walczy w sposób nieracjonalny dla tej konstrukcji. Tak to można było grać STB1 albo właśnie Leopardem, którym się poruszamy. Do przejęcia bazy 6 sekund. Bitwa chyba będzie przegrana, no bo jak ma być wygrana? 3 sekundy, 2 sekundy, bohater ma bok tego obiekta 705, trafia go, zbija bazę, ale nie przebijamy go i jest on tutaj dwuszotny. Jest on na dwa strzały. Na szczęście pudłuje w nas. Zostaje mu 1 HP. Przecież teraz ja bym po prostu chyba mówił już, co to ma być, co to za scam. Bohater ładuje taktycznego HSK, który kończy obiekta 705, ale wciąż jeszcze nie wiemy, co z 114 i co z tym Super Conquerorem. Super Conqueror, przypomnijmy tylko, ma 1223 życia, czyli jest na 3 strzały. Na szczęście teraz pudłuje, możemy tą jego wartość życia skrócić, zmniejszyć. Jest na 2 hity, czy nas trafi? Bicie ma na pewno dobre, ale waha się i dlatego trafiamy go, on sam fatalnie pudłuje. To dziwne, bo powinien naprawdę trafić. Super Conqueror ma bardzo dobre działo i bohater, widząc to wszystko, czuje tutaj już taką chęć wykończenia go jak najszybciej, jak tylko to możliwe. I moi drodzy, podkreślmy, mamy go na strzał. Czy uda się go tutaj przebić w bok? Tak, moi drodzy, udało się trafić w bok tego gracza. No i teraz zostaje już ostatnia 114. 114, która, przypomnijmy tylko, ostatni raz była w sektorze K9. A od tego momentu, gdy była wykryta, minęło naprawdę bardzo dużo czasu. Co gracz w 114 miałby robić w sektorze K9, kiedy w bitwie był już tylko jeden Leopard 1? I szuka, moi drodzy, i szuka tej 114, znajduje ją, trafia ją w tył, jeszcze przy okazji w gąskę z damage'em. No i widzimy, że ta 114 miała może nie faktycznie full HP, ale była wciąż na sporej ilości życia, tak jednak jej po prostu w bitwie już nie ma, ją po prostu wywaliło. W związku z tym robimy 10. zniszczenie, mamy prawie 11 tysięcy uszkodzeń i bitwa kończy się zwycięstwem. Sami na 9 czołgów. I podkreślmy, nie na artylerię, bo wyciąg, kiedy na koniec zostają 3 arty, to ja już widziałem milion razy. Ale tutaj bohater wygrał na faktycznie 9 maszyn, 9 czołgów, co jest naprawdę niesamowitym, niesamowitym osiągnięciem. Mam nadzieję, że taka bitewka wam się spodobała. Napiszcie proszę, moi drodzy, jakiego snajpera najbardziej lubicie na 10. tierze, a ja życzę wam miłego dnia, do zobaczenia, piąteczka, pa pa!